Podobno to są pompki Mike'a Tysona. Podobno mają dawać niesamowite rezultaty. Podobno są znacznie lepsze niż zwykłe pompki. Wielu znanych twórców zrobiło nawet o tych pompkach materiał. Podobno te pompki robił sam legendarny Mike Tyson, choć szczerze mówiąc w internecie nie znalazłem po tym ani śladu. Moi drodzy, ten materiał wyjątkowo realizujemy w moim garażu, z tego względu, że powstała tutaj taka fajna domowa siłownia. Nic o tym dziś nie będę opowiadał, ale jeśli jesteście zainteresowani typowo odcinkiem o tej siłowni, to był już taki na kanale, można sobie poszukać. Czemu szczekasz? Można sobie poszukać i obejrzeć. A tymczasem pompki Mike'a Tysona. Muszę przyznać, że w tym ćwiczeniu jest coś naprawdę niesamowitego. A mam na myśli to, że wystarczy mu przylepić łatkę Mike'a Tysona i powiedzieć, że to jest jego ćwiczenie, żeby nagle znalazło się wielu wyznawców i osób, które będą je praktykowały tylko dlatego, że robił je Mike Tyson. Pompki Mike'a Tysona od pompek tradycyjnych różni to, że są nieco bardziej złożone i angażują więcej partii mięśniowych w czasie wykonywania powtórzenia. Trzeba tutaj pracować nogami, choć nie jest to praca siłowa. Ramiona działają nie tylko w przód, jak w zwykłych pompkach czy w wyciskaniu na ławce, ale również przenoszą się do zgięcia w stawie ramiennym, trochę jakbyśmy pracowali rękoma nad głowę, na przykład unosząc hantle. Czy te pompki w ogóle działają? W zasadzie wszystko zależy od tego, czego od nich oczekujesz. Dlatego teraz kilka pytań, które może postawić osoba początkująca, która chce je wykonywać, a ja na te pytania odpowiem. Pierwsze pytanie i myślę, że wiele osób by sobie chciało je zadać, czy da się tym ćwiczeniem zbudować masę mięśniową? Otóż moim zdaniem zupełnie się nie da. No może u osób całkowicie początkujących, które w ogóle nie trenowały, to zaczną robić to ćwiczenie i zobaczą, że mięśnie stają się gęstsze. Ale szczerze mówiąc, zwykłe pompki zrobią tą samą robotę. Zaś u osób nieco bardziej zaawansowanych, które już coś trenują, ciężko będzie o budowanie masy mięśniowej, bo to, co jest najistotniejsze w budowaniu masy mięśniowej, czyli zwiększenie napięcia mechanicznego, tutaj nie mamy jak tego zrobić, bo nie mamy oporu zewnętrznego, a raczej wykonywanie tego ćwiczenia z kamizelką obciążeniową byłoby ciężkie. Oprócz tego trzeba budować objętość treningową. To by się dało, bo można robić tych powtórzeń coraz więcej, coraz więcej, ale i tak czynnikiem limitującym nie będzie tutaj to, czy to klatka piersiowa dojdzie do upadku mięśniowego, czy obręcz barkowa dojdzie do upadku, tylko raczej po prostu braknie nam wydolności, więc to wydolność i wytrzymałość będzie czynnikiem limitującym, a nie praca konkretnej partii mięśniowej. Także do budowania masy mięśniowej absolutnie nie.
Drugie pytanie. Czy można tym ćwiczeniem zbudować wytrzymałość siłową? I tak, owszem, do tego to ćwiczenie nada się już zdecydowanie bardziej, aczkolwiek ciągle to będzie wytrzymałość siłowa w tym konkretnym ruchu. Ale na przykład, jeśli w swoim ćwiczeniu albo w swoim treningu wykonujesz takie ćwiczenia jak padnij, powstań, skakanka, czy jakiś bieg w podporze, czyli zależy Ci na formie cardio, ale w takiej bardziej sprawnościowo-siłowej wersji, to owszem, pompki Mike'a Tysona jak najbardziej tutaj można sobie wrzucić. No ale to przecież pompki Mike'a Tysona, więc pewnie pojawi się pytanie, czy da się zbudować tym ćwiczeniem formę pod sporty walki. Otóż, jakby Ci to powiedzieć, no sporty walki są wielopłaszczyznową dyscypliną, w której tak naprawdę przygotowanie motoryczne powinno być bardzo skrupulatnie zaplanowane, powinno zawierać etapy budowania siły, hipertrofii, wytrzymałości, szybkości, a jakby opieranie swojego przygotowania motorycznego na jakimś jednym pojedynczym ćwiczeniu całkowicie mija się z celem, więc jeśli bardzo chcesz, to rób, ale to nie będzie w żaden sposób jakiś święty graal. Czy da się tym ćwiczeniem wyrzeźbić sylwetkę, czyli wyciąć tłuszcz, odsłonić mięśnie? Otóż, jakby Ci to powiedzieć, no to trochę tak, jakbyśmy się zastanawiali, czy chodząc biegać raz w tygodniu na 20 minut, da się przebiec maraton w 3 godziny. No właśnie, z jednej strony jest to ćwiczenie cardio, spala jakieś, znaczy cardio, wytrzymałościowo-siłowe, spala kalorie, więc gdzieś tam w tym całym procesie rzeźbienia sylwetki to ćwiczenie miałoby miejsce, ale to nie jest tak, że tylko to jedno ćwiczenie zapewni Ci wspaniałe efekty. Tu trzeba zaplanować odżywianie, trzeba zaplanować aktywność fizyczną, trzeba zaplanować regenerację i te wszystkie cegiełki tak do siebie dopasować, żeby być w deficycie kalorycznym, ale żeby trening dostarczał nam bodźca, żeby nasza tkanka mięśniowa została zachowana mimo deficytu kalorycznego i wtedy można rzeźbić sylwetkę. A takie bajki o tym, że jedno ćwiczenie na spalanie tkanki tłuszczowej, to można sobie wsadzić, no właśnie, między bajki. Czy to ćwiczenie sprawi, że będziemy sprawnymi ludźmi? No i to akurat jest dobre pytanie, bo moi drodzy, jeśli tego ćwiczenia nie jesteście w stanie wykonać, czyli brakuje Wam siły, kontroli nad ciałem, brakuje Wam mobilności, ale stwierdzicie, że chcecie to ćwiczenie opanować, będziecie ćwiczyć, wzmacniać się i tak dalej i w końcu je opanujecie, to ewidentnie wykonacie postęp w kontekście budowania swojej sprawności. Ale długodystansowo to tutaj nie przeceniałbym tego ćwiczenia. Na koniec pokażę Wam jedną małą zmianę, jeśli chodzi o to ćwiczenie, które absolutnie wprowadzi tutaj tak duże zwiększenie stopnia trudności, że jest szansa, że w ogóle nie będę w stanie go wykonać. Wymyśliłem sobie to, ale jeszcze nie próbowałem, autentycznie próbowałem. Mianowicie, nie wiem, czy próbowaliście kiedyś wykonywać pompki, zwykłe pompki, ale opierając stopy o ścianę. Czyli mam stopy tak i wykonuję pompki.
Dużo ciężej z uwagi na to, że cały czas muszę odpychać się rękoma, żeby wepchnąć stopy w ścianę, żeby one nie zjechały. Więc teraz spróbuję wykonać pompki Mike'a Tysona, ale nie dotykając palcami podłoża. Obym to zrobił. Uwaga, hop. <laughs> Stary, jakie to jest teraz ciężkie. Wypróbujcie. Ciężko nawet dojść do wyprostowanych ramion. No już, już się pobawimy. Dobra, moi drodzy, trzeba kończyć ten materiał. Wypróbujcie sobie te pompki, ale nie przeceniajcie ich. Ale musisz to złapać, bo to na YouTube'a. Rzucę mu tam, w tamtą stronę. Dobra, puść. Puść. Uwaga! I obieg. Jej! Super! No i jeszcze poszedł. Miało być pięknie. Chodź.